Witam was wszystkich bardzo gorąco z tej strony Umbra.
I retro?
Co to miało być za wybijanie szyby?
Kliknąłem przypadkiem, żeby rozpocząć nagrywanie i...
No jasne, jasne. Idę teraz spać. Ty się lepiej nie tłumacz. Rano pogadamy.
O.
Marchewa na śniadanie musi być.
Myślałem, że o wieżce. No jak?
Ona nie je marchewy.
Nic nie je chciałaś powiedzieć. Już myślałem, że miła się zrobi. O, i widzi.
Och ty!
Och ty, to nie.
Skąd ty tu?
<laughs> Polował na ciebie.
No jasne.
Marchewę zobaczył przez okno. Uważaj, tutaj jeszcze ich będzie dużo.
No właśnie widzę, widzę.
O, trafi cię. No nie idź tak na facjatem. Tak troszkę z boczku, tam przez krzaki.
No jasne.
No nie aż taki. <laughs> Nie, nie aż takiego komandosa nie rób.
Wiedziałam, <laughs> że tak się to...
No dobra, już idź, na, idź już na solóweczkę. O, pod... <gasps> O, ale fireballem go wziął.
I się spal.
O, już uciekaj.
Och, wy nie tutaj, nie tutaj!
U... Nie tutaj, nie tutaj. No uciekaj, uciekaj, nie patrz, nie patrz, bo ty nie zabijesz ich wzrokiem, znając ciebie. Ej, a ten drugi jak wybuchnie, to będzie problem. No. Żyjesz?
Jeszcze.
Jeszcze. Tak to jest, o poranku creepery są wszędzie. Człowiek wstaje rano i tu creeper za oknem.
Doskonale to rozumiem, Retro.
Nie? Wiesz jak jest w życiu, nie?
Wiem, wiem.
Creepery wszystko potrafią zepsuć. Oj, bizony tam były. No.
Brązowa owca. Mamy tutaj zameczek, oczywiście jeszcze niedokończony, od ostatniego odcinka nic nie robiłam, a w dzisiejszym odcinku wybudujemy strop pomiędzy pierwszym a drugim piętrem, czyli y, sufit dla parteru i podłogę dla pierwszego piętra.
Tak, dla niektórych coś, co jest ziemią, dla niektórych jest sufitem, nie? Jak mówi stare chińskie przysłowie.
Co ty z tymi chińskimi przysłowiami ostatnio?
Cicho, cicho, ty tam bierz mój...
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście.
trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ostatnio ktoś mówił, że liczymy jak w przedszkolu. Ma rację, no.
Nie zaprzeczę.
Nie da się, nie zaprzeczamy. No kilofa i wywalaj.
Tutaj.
O, kombinacja klawiszy. Ciach. Nie no, fajny ten sufit będzie. Już zostaw, naprawdę niezły.
A i to dopiero począteczek.
Począt począteczek. Właśnie cieszę się, że użyłaś słowa począteczek, bo to na pewno nie jest początek. No a czemu tutaj dziura?
Bo e, właśnie tutaj
Bo, y, no, ni stąd, ni zowąd.
jest tam na dole e, ta linia, więc to będzie w tej samej linii.
Właśnie, aha. Au. To wszystko sobie widzę przemyślałaś. Wiele godzin musiałaś nad tym siedzieć. I co teraz będziesz robić?
Nie.
Aha, standard, ale cały czas trzymaj.
Iść do tyłu.
Tak musisz sobie wyczuć, wiesz?
Rzeczywiście, masz rację.
Ja...
Jak zawsze, Retro, ty zawsze masz rację.
Nie to chciałem powiedzieć, ale dziękuję. Widać twój cień po prawej.
Ciach, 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 ciach.
Pracuję od samego świtu.
No co, szósta rano do roboty, nie?
No oczywiście, rzecz jasna.
Myszka w prawo. Świetnie. W ostatniej chwili nie spadnij, bo creeper tam na pewno czeka.
Nie bój się.
Dobrze, co teraz? Aha.
Teraz boczki.
Boczki? To świnki musimy.
Nie takie jak myślisz.
A, myślałem, że do świnek, świnek idziemy. Boczki będą.
Oj, retro, retro.
Co ty tu psujesz?
Nie psuję nic, tylko buduję.
No, ty tak to nazywasz. Ty to nazywasz budowaniem, tak? No ja bym się tu kłócił.
Zobaczymy, jak ty sobie poradzisz, wiesz?
O, a z czym?
Nie wiem, z czymkolwiek. Kiedyś może odstąpię ci jeden odcineczek, taki niezbyt długi.
O, o niezbyt, o, be, no aż tak miła będę, tak? Chciałaś dodać?
Oczywiście.
No, myszka w prawo, w lewo. Przepraszam.
I zobaczymy, jak sobie poradzisz.
Tak? To, a może ja ze swoją serią wyskoczę i zobaczymy, kto sobie wtedy lepiej poradzi. O!
Oj, zobaczymy, zobaczymy.
O! A zobaczymy już, w analitykę wejdę i zobaczymy, kto będzie miał więcej wyświetleń.
Jeszcze się zdziwisz, wiesz?
Chcesz, chcesz ze mną wojny? Chcesz ze mną wojny minecraftowej?
To jest dobry pomysł.
<laughs> No.
Nie mówię nie, ale nie chcę, żebyś poczuł się taki, no nie wiem, niedoceniony w ogóle, że twoje pomysły są do kitu.
Ale nie mówię tak. A dlaczego mógłbym tak poczuć się?
Bo zobaczysz, jak wy-, y, wygląda na przykład mój zamek, a jak wygląda twój zamek, tak?
Przepraszam, czyj zamek to jest teraz? Mój!
Twój, ale przeze mnie budowany.
Nikt o tym nie będzie pamiętał. <laughs> No tak. Pamiętają króla czy budowniczego zamku? No przepraszam bardzo.
Tym razem będzie inaczej.
Nie będzie. Byś musiała mnie, no nie wiem, wbić do mojego zamku, pokonać wszystkie zabezpieczenia, mury, pokonać straż, wbić do mojej komnaty królewskiej i mnie pokonać. Tylko tak można zająć mój tron.
<laughs> Da się zrobić.
Nikt jeszcze się nie odważył, to da się zrobić, tak? Jak ja widzę, jak ty ze szkieletem walczysz, to ja bym cię załatwił pewnie wiadrem wody.
Wiadrem wody, no wiesz co?
Jest!
Retro, retro. Jak tak możesz?
Albo bym uderzył w twój najczulszy punkt.
Czyli owce.
Tak, bym rozwalił twoje świnki i owce.
Oj, tego byś mi nie zrobił.
A widzisz, widzisz, także nie fikaj, nie fikaj, bo mam haka na ciebie.
Ostatnio, jak tylko gram w Minecrafta, to cały czas włóczę się po jaskiniach. Tam właśnie jest wejście do takiej jaskini.
Kontrol. Tam o, jakby ktoś nie widział. Czy to nie jednak nie tam?
Tam.
Okej.
Tam mam takie wielkie, wielkie, stare, opuszczone kopalnie. I one są tak wielkie, że jeszcze chodzę tam od tygodnia i jeszcze mam wiele nieodkrytych miejsc.
Brzmi nie... no.
Także bardzo mi się poszczęściło.
Z czym? Że masz tyle kopalni?
Tak. I tak myślę, czy was dziś tam nie zabrać.
Ty masz lochy, ty tam ich zabierz. Więzienia pobudowałaś dla nich, żeby pozamykać ich w tych klatkach.
Oj tam, oj tam, zaraz więzienia, wiesz co?
Jak ktoś coś tylko nie tak napisze, no to do lochu z nim.
Retro, bo będziesz pierwszy.
Nie zrobiłabyś mi tego.
Oj tam, oj tam.
Może zrobimy metro, łącząc mój zamek z twoimi lochami. Tak, żebym mógł od razu kogoś wysłać metrem do, do lochów, niech tam siedzi i gnije.
A wiesz, że miałam to w planach?
Nie miałaś tylko teraz tak za... Ty tak zawsze, jak ja mam jakiś fajny pomysł, to Umbra mówi, a wiesz, że też tak myślałam? Albo, no przecież miałam zaraz za to się brać.
No chyba jest odwrotnie.
<laughs> Zobaczymy. Zaraz zrobimy solóweczkę sobie na serię do Minecrafta i zobaczymy.
Oj, nie chciałbyś, nie chciał.
Mhm. Noc idzie. No,
Jesteśmy na górze, tu nam nikt nic nie zrobi.
no znając ciebie,
Znając mnie...
to zrobi. Źle.
Oj, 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 nie, nie, nie.
Ble.
I tutaj mamy kamyczki. I ciąg dalszy budowania.
Tak wpadłem na taki pomysł, że jak już byś skończyła ten zamek, to mógłbym ściągnąć jakieś inne tekstury, bo budowla może zupełnie inaczej wyglądać na innych teksturach, prawda?
Moja budowla będzie wyglądała dobrze w każdych teksturach, nawet bez tekstur.
Tak. O, proszę bardzo, to też się da załatwić.
A na tej kartce, na której sobie tak troszkę rysowałam, to jak będzie wyglądał ten zamek, nie wygląda dobrze?
Te bazgroły tutaj?
Tak.
Te plamy jakieś długopisem, jakieś... Jakieś bazgroły pięciolatka, tak?
Bo tak to jest, że ja sobie coś zapisuję na jakiejś kartce, rysuję, co będę budować w Minecrafcie.
Aha.
Godzinę później przychodzę po moją kartkę, a Retro w ogóle całą ją zapisał, zarysował, zabazgrał na moich rysunkach.
A. Zabazgrał, ja tu plany piszę, co nagrać?
A nie masz swoich kartek?
Kiedy wrzucić. A czy właśnie to są moje kartki? Przepraszam bardzo. To ty je wyrywasz z mojego zeszytu, zapisujesz sobie jakieś bazgroły.
To nie są twoje kartki. To są moje kartki z mojego notatnika.
Nie, nie zgodzę się. To jest mój zeszyt. Ty kradniesz mi kartki, zresztą wisisz mi masę kartek. Później jeszcze na mnie winę zrzucasz.
Może jeszcze piszę twoim atramentem w moim długopisie, co?
Wie, wiesz, co jest najlepsze w tych twoich planach? Te moje, jak to mówisz, bazgroły, bo jak ja coś swojego nałożę na twoje plany, to wtedy jest ładnie.
Co takiego? To ty chyba swojego pisma nie widziałeś, drogi retro.
Tak? No proszę, dawaj, otwórz notatnik, zobaczymy. Zobaczymy, napiszę ci tak pięknie.
Jak w przedszkolu.
Tam mi różnie szło.
No właśnie.
Nieważne. Właśnie mi przypomniałeś, że w przedszkolu kiedyś mieliśmy zadanie ćwiczyć literkę S.
Tak?
I ja wynająłem kolegę, żeby mi to zrobił.
I w związku z tym? No co ty?
<laughs> No.
Ile mu płaciłeś?
Nic. Klockiem Lego tam może, nie wiem.
Klockiem Lego. Pewnie ukradzionym z przedszkola.
Czwórkę dostałem.
To ty miałeś w przedszkolu oceny?
No tak chyba po prostu na zachętę, wiesz.
A, ja tam miałam jakieś uśmiechy, nie, jakieś słoneczka uśmiechnięte, nieuśmiechnięte, smutne,
Ty miałeś baty, tak? Słoneczka w przedszkolu mieliście? Ja jeszcze myślałem, że w gimnazjum są słoneczka. Aha, czyli jak ktoś... No, Umbrunia, pokaż, co narysowałaś. Tutaj, proszę pani, narysowałam chomika. I...
piękne, uśmiechnięte słoneczko w nagrodę.
Masz słoneczko. Uśmiechnięte. Do tego. Oho.
Oho.
Oho. I co? I to wiesz, i to twoje plany właśnie, o których wspominasz.
Ale to, to nie są plany, tylko to jest taki pomocny słupek.
Spontan budowniczy.
Dokładnie.
Spontan budowlany. Tylko u Umbry. Wiesz co, dla mnie to wszystko to jest spontan. No co teraz? No patrzcie, pat... nie wie, co teraz ma zrobić. Patrzy do góry.
Wiem.
Tam jest góra, tak, tam jest góra. Ciach.
I zaczynamy dalej.
Yy, tą, to przedstawienie, tak. Będziesz teraz tutaj budować piętro? Mur dokończ najpierw.
No właśnie nie wiem, jak mam zrobić duże okno, wiesz?
Yy, no zostawić więcej niż dwie kratki. Puste.
No i to jest mój największy problem. Czy okna mają być jakieś takie duże, czy dużo małych?
Ale w murze nie powinno być takich, no ciężko powiedzieć, wiesz?
Czyli mam po prostu zabudować mur, tak?
Powiem ci tak, możesz najpierw zabudować, a później zobaczysz, o kurczę, to by fajnie wyglądało, bo ja widziałem dużo projektów fajnych zamków na różnych stronach i ludzie, wiesz, im bardziej jest mur taki urozmaicony, taki nierówny, tym ładniej to wygląda, szczerze mówiąc.
Dokładnie, dokładnie. I ja właśnie taki nierówny, z jakimś tam...
Musisz spróbować na przykład, że tutaj zaczynasz równo z murem, ale tak do środka jedziesz, wiesz, tak żeby odchudzony był troszkę. Na przykład, albo no coś w tym stylu, nie?
No właśnie, właśnie, Retro. Ale nie, ma, nie masz się o co martwić, twój zameczek na pewno będzie prześliczny.
I bezpieczny.
O, nie wiem, nie wiem. Jak ja tam wpadnę, to ci...
<laughs> Marchewka na budowie. Dobra, jest. Ale masz coraz więcej szpiegów tutaj, zobacz. Zobacz, już przy...
No właśnie, to są... Oni pracują dla mnie, Retro, wiesz?
Tak się to, to podwójny szpieg, na pewno. Nie oni pierwsi by byli podwójnym szpiegiem.
Oj, tam owce są bardzo miłe.
Smaczne. A, mi, no.
A nie wiem, nie jadłam nigdy, wiesz?
Ja też nie, wiesz? Ale nosisz ciuchy od nich.
Myślisz?
No pewnie.
Będą takie wielkie schody, takie zaokrąglone, że tu będzie jedna część, tu będzie druga część i one będą się spotykały tutaj na półpiętrze i dalej.
I rozmawiały dalej.
Creeper!
Klipel, patrz jaki smutny, stoi pod ścianą. Budują zamek i nie chcą się ze mną bawić. Ale smutny, to jest najsmutniejsze.
Ojej.
Patrz, o, mój świat to tylko moja... O, tylko ty ścianą mi zostałaś. To jest najsmutniejszy widok w Minecrafcie, jaki widziałem chyba.
Samotny creeper.
Tak, przytulony do ściany. On naprawdę, no on... On tak naprawdę, on po prostu tęskni mocno za kimś. On chce się przytulić. I w momencie, kiedy już ma się do kogoś przytulić, on tak się cieszy, że wybucha z radości.
Myślisz, że powinnam tam pójść?
Do kli- Klipela?
Tak.
Nie. Za to byś dostała słoneczko z takim smutnym uśmiechem. Nie idź tam.
Albo w ogóle księżyc, a nie słoneczko.
Tak.
Pójdę, pójdziemy się przespać.
No, ja bym proponował, żebyś wywaliła dziurę w wieży, a nie tak po chińsku schodzisz.
Ale tu nie będzie żadnego przejścia, więc czy jest jakikolwiek sens?
No musi być. No tak, a jak się dostać na te mury?
Do wieży wchodzi się od parteru.
No to jak ktoś będzie chciał z wieży dostać się na ten mur, to z samego szczytu góry, ciach, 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 na sam dół, później po schodach znowu i o, jestem na murze, a tak to by tutaj drzwi otworzył, cyk, pyk, siema, jestem. Tak się nie broni zamku.
Nie.
Nie, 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 to bardzo ciężko, nie, to wojska będą strasznie, ojeny, przemieszczenie się wojsk będzie, nie, tak nie może być.
To koliduje z moim planem obrony tego zamku. Tak jest.
Mój projekt. Moje wykonanie.
No nie wiem, porady też tobie daję. No chcesz go zabić?
Nie chcę go przytulić.
Mieczem w plecy. Nie ma go, na szczęście uciekł od ciebie, on wyczuł.
Jak to?
Wyjdź z wnętrza mojego zamku. Wyjdź z królewskiej komnaty i idź spać.
Królewska komnata.
Kobito, idź spać. No, zobaczysz, walnę tapetkę, jeszcze będziesz tu chciała wbić.
Tak właściwie to długi ten twój zamek, jeżeli tam będzie sięgał.
No ale wiesz, no musi być też...
No oczywiście sala, sala tronowa, sala balowa.
Yy... To tam na tyłach będzie, wiesz, to będzie w, w górze. Ale musi być jeszcze, no kurczę, wyleciało mi to słowo, no wjeżdżasz i masz co? No nie, że przedsionek, <laughs> tylko nie przedpokój.
Oj, wiem, wiem, o co ci chodzi.
No taki plac, wiesz, no, to takie fajne słowo jest, no.
Yy, dziedziniec.
Dziedziniec. Tak jest. I tam będzie fontanna, mój pomnik musi być.
Będzie dziedziniec.
Przecież. Yy, <laughs> nie patrz tak.
Pomnik.
Mój pomnik.
No proszę cię, retro.
Yy, co tam będzie? Patrz, masz już łuczników na murze. No i, i, i zombiaka na, na szczycie. No pięknie już wszystko obstawiłaś. I zombiaka, lewa wieża. Wy, o, o, skoczył. Wariat.
No niestety.
I co z nimi teraz? No widzisz? Masz łuk? Jak ich pierdykniesz?
Gdzieś tam jest.
A przy sobie nie?
Nie, nie.
Jakbyś ich potrafiła.
Oj, obawiam się, że to nie będzie takie proste.
Nie ma.
Łuczku, łuczku. Nie macie. Łuczku, łuczku, łuczku.
Jest.
Jest.
Szczały.
Dziewięć nie wystarczy na pewno.
No w przypadku, no w twoim przypadku wątpię, że wystarczyło.
Nie mam więcej.
Idź już, spróbujemy.
Dobrze.
Wystarczy, że spadnie i już będzie wesoło. Ja już będę miał ubaw po pachy. Dobra, bierzemy łuk. I zniknęli. Wiesz, to stąd tak właśnie się bawi, wiesz?
Nie.
No nie wierzę. To szpiegów rozstrzelaj.
Owce?
To nie owca, to szpieg.
Nie, nie strzelę do niej.
No idź po nią teraz.
Oj, raczej nie. Jest muszczek.
Zmarnowałaś. O, przyda się.
Dobrze, i na koniec chciałabym wam się pochwalić tymi moimi właśnie wielkimi kopalniami.
Ale już ty kiedyś się chwaliłaś lochonami swoimi. Lochami, przepraszam. Ty może, ty jesteś krasnoludem, może ty się przenieść pod, wiesz, gdzieś tam pod ziemia.
Ale te są naprawdę wielkie. Naprawdę, w Minecrafcie najbardziej uwi-
Wiedziałem, że to tędy. Strzelaj! Trzymaj do końca. Do końca. Trzymaj do końca, bo tak to niewiele mu robisz. Ojeny.
Oj, i widzisz? Widzisz?
Oj, no musisz poćwiczyć, no co to w ogóle było?
No właśnie, retro.
Tamten to był chyba jakiś ostrzegawczy. No nie, jakie schody.
Moje schody.
No, mhm.
Ziemniaczek.
Nie dziękuję.
Nie pytałam ciebie.
Siebie pytasz? O, Bruniu, chcesz ziemniaczka? Tak. Dziękuję. O.
One naprawdę są duże i nie wiem, czy uda mi się w ogóle pokazać ich wielkość, bo pewnie zabłądzę.
Wiesz, niewielkość się liczy, nie?
<laughs> Zresztą tak wiele razy tu zginęłam, tyle rzeczy tu straciłam.
Na pewno. A gdzie ty wiele razy nie zginęłaś, ja się pytam. Ty wszędzie giniesz co chwilę.
Oj tam, oj tam.
Na pewno zginiesz do końca odcinka.
Tu byłam? Nie pamiętam tego nawet.
No, jakieś oświetlone? Słyszałem, że jak jest oświetlone, to ktoś tam już był.
To byłam.
Takie plotki chodzą tylko, nie?
<laughs>
Byłaś tam.
Naprawdę, one są bardzo potężne.
Potężna, muskuły mają.
A taka ilość skrzyń tu jest.
Uuu, pustych. Czy ty porozstawiałaś i o, prezent!
Nie.
Jak Jaś Fasola, sam sobie wysyłał prezenty na święta.
Tak.
No i dobra. Wbiłaś tutaj i teraz jak stąd wyjdziesz? <gasps> Klipel. Ładuj go, ładuj, bo zginiesz. Uuu. A pochodnia, idziemy dalej. Coś tam buchnęło.
A i tam na górze chyba jeszcze nie byłam.
Na pew- a stropy są na pewno mocne? No a nie idź tam.
Nie sprawdzałam wytrzymałości stropów. Oj, nie tędy. Tu coś jest? Ale tu także byłam.
Grzyby. Byłaś.
Tu nie, tu mnie nie było, bo nie było pochodni.
Oho. <laughs> Jak Umbra gdzieś była, to zostawia pochodnie.
Tak, i zdejmuję te pajączyny, bo ciągle w nie wpadam. Zobacz, tam jest jakiś klocuszek. Na pewno musi być tam coś.
Na pewno.
O, widzisz?
<gasps> Odnalazłaś tajemnicze...
Tutaj też byłam.
No. Odnalazłaś miejsce, w którym już byłaś.
I chodzę tak, i chodzę przez kilka godzin.
Tak, i co chwilę się zachwycasz. O, byłam tu? Tak, byłam. O, a tu byłam? Byłam. To może tu byłam? Tak, byłam.
Ale tam nie byłam.
No, wejdź, to zaraz się okaże, że i tak byłaś. Na mózgi wskocz.
Na mózg.
<laughs>
Nie dam rady.
Byłam.
Oj, no byłam.
Byłam. Mówiłem, że byłam. Byłam. Tu w lewo. Byłam. Wszędzie już wszystko, ty kity wciskasz, wiesz?
No właśnie nie mogę znaleźć tych miejsc.
Że wszędzie byłaś.
O, tam mnie nie było.
No, zobaczmy. Byłam.
Byłam. No dobrze, wszędzie byłam.
Tak, kity wcisnęłaś im, że już zobaczcie tu, jeszcze tu połowa rzeczy.
Nie, naprawdę nie było mnie w wielu miejscach, gdzie jest wiele jaskiń, gdzie nieoświetlonych, no ale nie mogę ich po prostu znaleźć.
Ale tam, gdzie byłam, byłam. Aha, to wiesz co, może wyjdź z tych i znajdź inne. <laughs> O, no fakt, raczej tu nie byłaś, wiesz, jakieś schody, wszystko oświetlone.
Może tędy?
Dobrze, także dziękuję wam bardzo za uwagę. Jeżeli macie propozycje jakieś co do wyglądu zamku Retra, to oczywiście czekamy. Czy może uważacie, że powinno być więcej wież, czy wyższy zamek, czy czerwony dywan prowadzący do sali tronowej?
No to na pewno będzie, no przepraszam.
To czekam na wasze odpowiedzi, propozycje.
Tak, a teraz się będziemy z wami już żegnać. Dziękujemy bardzo za uwagę. Pozdrawiam wszystkich tych, którzy dotrwali do końca.
Dziękujemy serdecznie. Pa, pa!
Pa, pa, cześć.